Dzień dobry, witam Was wyjątkowo na początku z domowego zaciszu, ponieważ któryś dzień z rzędu już testuję podkład z Lumene Stay. Mowa o tym. Większość materiału będę nagrywała w studiu, no a tam jest dużo świateł, kamera i tak dalej. Więc pomyślałam sobie, żeby pokazać się w świetle dziennym, jak ten podkład się prezentuje, jak skóra wygląda. Tutaj się jeszcze dozumuję, żebyście zobaczyli jeszcze bliżej. Więc czy warto, czy nie warto? Jaki jest ten podkład? Bo ponosiłam go kilka dni, więc trochę już o nim wiem. E, także Wam pokażę pełną kolorystykę i odpowiem na pytania, które zadaliście mi na Instagramie. Jesteście ciekawi? Zapraszam!
Zanim nałożę podkład, rozpocznę od pielęgnacji i nałożę tylko i wyłącznie kremik. Nie chcę nakładać żadnej bazy, żeby nie było zbędnych, znaczy niezbędnych polepszaczy i po prostu, żeby e, podkład wyglądał jak najbardziej naturalnie. E, I tutaj nakładam kremik ujędrniająco przeciwzmarszczkowy, także z Lumeny. Mam wersję na dzień, no a na noc wersja na noc. Pod oko leci kremik i tutaj uwaga, pamiętamy, to także jest seria przeciwzmarszczkowa, ujędrniająca. No i właśnie, lepiej przeciwdziałać, niż żeby później było za późno, bo kremy przeciwzmarszczkowe są przeciw zmarszczkom, a nie już na istniejące zmarszczki. Na zmarszczki wybieramy już produkty, które są bardziej liftingujące, które delikatnie spłycają je, ale póki możemy, trzeba działać. Ja mam dość szeroką, szeroką, znaczy się mm, głęboką też nie, <laughs> mam bogatą mimikę, o tak. No i u mnie przy oczach już widać te pierwsze oznaki starzenia, już, już czuję oddech trzydziestki na karku, więc przeciwdziałam. Ale na szczęście, znaczy na szczęście, czy nie na szczęście, zależy jakby na to patrzeć. Mam dużą izolację tłuszczową, więc to też pomaga przeciw starzeniu się, bo po prostu zmarszczki są mniej widoczne. No dobra, no to lecimy z podkładami. Jest pięć kolorów podkładów od zera do czterech. No i już po kolei Wam pokazuję. Jedyneczka. Tak się prezentuje pełna kolorystyków podkładów Stay od koloru zero do koloru cztery. Ja wybieram zdecydowanie kolor numer zero, ale, ale, ale. I uwaga, uwaga, bladziochy. Ten kolor jest jasny, z żółtym tonem, ale dla takich bladziochów mącznych może być troszeczkę za ciemny. Jeszcze raz Wam tutaj pokażę.
Jeszcze co do samej specyfikacji technicznej podkładu, bo na pewno to Was najbardziej interesuje, ale przy nakładaniu wszystko jeszcze będę opowiadać. Jest to podkład, który jest do wszystkich rodzajów skóry, więc jest to turbo ważne, bo dużo z Was się zastanawia, czy do tłustej będzie ok, czy do suchej będzie ok, czy do mieszanej będzie ok, więc Lumene rekomenduje ten podkład do wszystkich rodzajów skóry. I jestem w stanie się z tym zgodzić, ponieważ cera, która jest sucha i odpowiednio nawilżona, nawodniona, e, nie będzie przesuszona przez ten podkład, ponieważ jest on lekki e, i delikatnie kryjący, wyrównujący koloryt skóry. I właśnie tutaj cera naczynkowa, która zazwyczaj ma zaczerwienienia, pajączki, także ten podkład mimo delikatnego krycia wyrównuje koloryt skóry. No i biorąc teraz pod uwagę cerę tłustą, odpowiednio przygotowana przez pielęgnację, czyli idąca pod kątem normalizacji, no to ten podkład także matuje. I przez to, że jest long stay, jest bardziej trwały, więc także sprawdzi się u cery tłustej. E, więc moi drodzy, nie przedłużając, już Wam pokazuję e, z bliska, jak on się prezentuje, jak on się aplikuje, jaka jest różnica e, w mieciu i nie mieciu. Biorąc pod uwagę wszystkie podkłady z Lumeny, e, ten jest wyjątkowo w tubce, znaczy się tamte też są w tubce, ale jest z wyciskaną pompką. Wszystkie inne są takie, wiecie, bzik do wyciskania jak pasta do zębów, a tutaj ten wyjątkowo w wygodnej pompce. No i właśnie biorę kolor zero, przybliżę się do Was i zobaczcie, jak on wygląda z bliska. Będę jeszcze bliżej. Bardzo ładne, soczyste wykończenie. Jak widzicie, podkład nałożył się mega równomiernie. Nie ma plam, nie ma prześwitów. No miodzio, no miodzio. I słuchajcie, tak jak e, czasami testuję podkłady i jest po prostu takie wewnętrzne, nie no, fajny podkład, w porządku, to naprawdę tym się zachwycam. No po prostu wy wiecie. <laughs> I ja to powtarzam już w niejednym odcinku, że jeżeli chodzi o podkłady z Lumeny, są to, mogę to śmiało powiedzieć, e, najlepsze podkłady Do wszystkich typów skóry. Podkład nałożony na całą twarz, więc dozoomuję Wam się jeszcze i pokażę z bliska, jak on się prezentuje. No wygląda po prostu niezwykle zdrowo, soczyście na twarzy. I to nie jest dzisiaj moje pierwsze wrażenie z tym podkładem, że Wam go pokazuję, tylko ja ten podkład testuję już od kilku dni. Tak naprawdę od momentu, kiedy przyszła do mnie paczka z podkładami, no to zaczęłam go testować, bo byłam go niezwykle ciekawa. Nakładałam go, jak wyjechałam do Warszawy, więc naprawdę przetrwał długo i dużo godzin i, i wiele, więc sprawdził się. I także przy jednym z wieczorowych odsłon go robiłam, więc no naprawdę jest rewelacyjny. Naprawdę jest rewelacyjny. Po prostu ja się nie mogę przestać zachwycać, bo naprawdę uważam, że podkłady z Lumeny są mega niedoceniane. Zdaję sobie z tego sprawę, że ta niewielka popularność, chociaż e, z czasem wydaje mi się, że coraz większa, jest spowodowana tym, że te podkłady są mało dostępne. Ogólnie Lumena jest mało dostępna, w sensie jest w drogeriach internetowych, ale większość osób lubi dotknąć, pomacać, zobaczyć, zesłoczować, czy faktycznie, czy tak jest, jak to się prezentuje, jaką ma konsystencję, wiecie, macanto. A tutaj niestety są to podkłady, cała marka dostępna w niektórych mniejszych drogeriach stacjonarnie, więc ja jestem waszym nośnikiem i pośrednikiem w tym, jak to się wszystko prezentuje i jak wygląda. Więc dobrze, moi drodzy, nie będę dzisiaj robić jakiegoś wyniosłego i skomplikowanego makijażu, także chcę Wam pokazać produkty, które są połączeniem pielęgnacji oraz kolorówki. I także te podkłady są mocno wzbogacone, pielęgnacyjne. W ogóle może ja Wam przeczytam tak dokładnie i ładnie, jak to sama Lumena napisała. Uwaga, uwaga. <clears throat> Lekki pielęgnacyjny podkład o średnim kryciu z matowo-satynowym wykończeniem. Odporna na zmienne warunki atmosferyczne formuła nasycona bogatą w przeciwutleniacze arktyczną bażynę. Już sobie wygooglowałam, co to jest bażyna. Jest to roślina z rodziny wrzosowatych, która jest właśnie odporna na różne mm, warunki atmosferyczne. Eee, oraz arktyczną wodę źródlaną dodaje skórze zdrowego, naturalnego wyglądu. Mineralny filtr S P F chroni skórę przed szkodliwym promieniowa-, promieniowaniem U V A i U V B. Więc e, potwierdziło się wszystko, co powiedziałam. No i właśnie. Leci teraz bronzer serum. No i jest to po prostu rewelacyjny produkt dla skóry dojrzałej lub dla osób, które chcą uzyskać bardzo delikatny efekt bronzera. E, po prostu tylko takie smyrknięcie, że tak to ujmę. E, I nanoszę na pędzel. Zobaczcie różnicę na dłoni, jak on wygląda. Bardzo, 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 bardzo delikatnie. No i właśnie, lecimy na policzusia.
Serum z pigmentem, tak bym mogła tutaj e, najlepiej to określić. No i tak naprawdę koniec. Tak się prezentował bronzer serum, a teraz leci róż do policzków. Zobaczcie, jaki świeży i elegancki polik, a naprawdę najlepsze w tym wszystkim jest to, że to jest tak naprawdę pielęgnacja, bo jest to serum, które jest przy okazji różem. I tu już się posłużę gąbeczką, nie serum, a rozświetlacz w płynie, ale także jest wersja serum Instant Glow, tylko tutaj jest delikatniejszy efekt rozświetlenia, no a jednak, żeby ta skóra była taka mokra, no to nałożyłabym coś konkretniejszego, rozświetlającego, bo już nie będę niczym tego pudrować. No i tak naprawdę makijaż na dziś jest już gotowy. Nie przypudrowałam się, wytuszowałam tylko rzęsy. No i cały czas mam tą soczystą skórę e, dzięki podkładowi oraz serum, które stosowałam. E, i no ale jeszcze może takie pytanie tutaj zadacie i też na wasze pytanie odpowiem za chwilkę. E, Magdalena, ale jak ten podkład ma się do reszty podkładów z Lumene? Otóż już mówię, już tłumaczę i przypominam. Lumene w swojej ofercie ma pięć podkładów i myślę, że zacznę od tego, który najmocniej kryje. Jest bardziej kierowany do cery tłustej, ewentualnie mieszanej. Jest to wersja matowa, podkład matujący o pełnym kryciu. Jeżeli bierzemy skalę od jeden do pięciu, no to tu jest piąteczka z pełnym kryciem, tylko że też ten mat nie jest suchym matem. Ta skóra wygląda ładnie i soczyście i powiedziałabym, że jest to podkład na większe wyjścia, na wieczór, na jeżeli chcemy być pewni, że to ma się trzymać na twarzy i ma być trwałe, to tutaj zdecydowanie wersja matowa. I tak, o Jezu, chodź tu. I także wersja matowa będzie wyglądała dobrze na cerze suchej. Jeżeli mamy tutaj większe wyjście, po prostu to jest kwestia przygotowania tej cery, większego nawilżenia, ale na pewno mat nie przesuszy cery suchej. Następnie mamy wersję Blur i jest to podkład w naszej skali krycia od jeden do pięciu na mniej więcej takiej czwóreczce. Jest to podkład wygładzający, także świetnie się sprawdza u cer dojrzałych. Naprawdę wygląda fantastycznie, delikatnie uelastycznia i napina skórę. Kolejny wersja C C i jest to podkład, który jest mniej kryjący, korygujący. Tutaj delikatniejsze krycie, ale także przy cerze naczynkowej fajnie się sprawdzi, jest bardzo lekki i mniej więcej na podobnym poziomie krycia jak ten najnowszy Stay, ale, ale powiedziałabym, że ten najnowszy podkład jest połączeniem wersji Blur mat oraz bardzo delikatnie w wersji Natural Glow, bo także przez to, że ma to satynowe wykończenie, rozświetla. No ale o Natural Glow nie będę się rozwodzić, bo Wy wiecie, pamiętacie, robiłam osobny odcinek o tym, więc powiedziałabym, że jest to właśnie połączenie tych trzech podkładów w jednym. Jeżeli chcecie więcej o tych podkładach usłyszeć, zobaczyć, także zobaczyć swatche i pełną kolorystykę, to tu odsyłam do filmu, który robiłam o wszystkich podkładach z Lumeny. Do jakiej skóry, jak wygląda, jak się prezentuje, no i właśnie pełna kolorystyka. Więc zapraszam serdecznie, zapoznajcie się. Chyba już kończę to, co ja miałam dzisiaj Wam do przekazania. E, jeszcze odpowiem na Wasze pytania, które zadałam na Instagramie, no bo właśnie jako Wasz nośnik informacji i pośrednik, więc czytam, odpowiadam. Raczej nie odpowiem na wszystkie pytania, ale postaram się odpowiedzieć na większość i także się mniej rozwodzić, tylko szybko, zwięźlej na temat. Dobra, czy ten podkład może być do cery dojrzałej, mieszanej, strefa T błysk, reszta twarzy mat, czyli suchoty? Otóż wydaje mi się, że tak, ponieważ jest to połączenie podkładu z pielęgnacją, czyli świetnie się nada tutaj jako do cery suchej, ale z drugiej strony przez to, że jest mocniej kryjący, no to cera tłusta będzie bardziej zadowolona, że tak to ujmę. Więc też także pamiętajcie o odpowiednim przygotowaniu skóry, czyli o tej normalizacji oraz zmatowieniu pielęgnacyjnym, bo to jest naprawdę, to jest połowa sukcesu, żeby podkład nam się dobrze trzymał i większość osób ma po prostu problemy z doborem podkładu przez to, że wybiera nieodpowiednią pielęgnację. Na przykład zbyt tłusty krem, zbyt krótki odstęp między nałożeniem kremu a podkładu, bo miałam się nie rozwodzić. Okej, dalej. Jak długo się utrzymuje i czy ciemnieje po nałożeniu? E, powiem Wam tak, jechałam do Warszawy o godzinie szóstej się malowałam, wróciłam o godzinie dwudziestej. Po dwudziestej podkład trzymał się na twarzy, nie powiem, że nienagannie, bo przetarł się w niektórych miejscach, ale trzymał się naprawdę dobrze. E, I czy ciemnieje po nałożeniu? U mnie on nie ciemnieje, ale nie daję gwarancji dla osób, które mają cerę tłustą, bo zazwyczaj przy cerach tłustych, tam gdzie się wydziela więcej sebum, no to ciemnieją podkłady, ale u mnie, jak widzicie, wszystko, wszystko się zgadza, nic nie ściemniało. Dobra, ja też nie ściemniam, hehe. Czy można budować w nim krycie, czy wchodzi w pory, jakie daje wykończenie? Oj, dużo pytań naraz. Czy można budować nim krycie? Tak, ale delikatnie. Nie otrzymamy efektu pełnej maski, że tak to ujmę, bo on nie jest tak mocno suchy i napigmentowany. E, czy wchodzi w pory?
Chyba nie. <laughs> E, jakie ma wykończenie? Matowo-satynowe. Czy dla skóry dojrzałej i mieszanej będzie ok? Tak, ok. Jezu, kocham podkłady z Lumene. No właśnie, do jakiego typu skóry on jest? Do każdego typu skóry. Czy do cery dojrzałej, więc tak już było, czy do mieszanej w kierunku normalnej także. Ehm, jaką mają pojemność, bo wyglądają na mniejsze niż standardowa pojemność. A słuchajcie, ja tak z ciekawości nawet nie wiem, trzydzieści mililitrów, czyli tak jak każdy. E, tutaj znów o cerę dojrzałą, o nie mogę się doczekać. Ehm, Co najlepiej pod niego nałożyć, do jakiej skóry się nada? No to to już powtarzałam, do jakiej skóry się nada, to już wiemy. No i co pod niego nałożyć? No ja głównie pielęgnację mam także z Lumene. Jakbyście otworzyli moją szafkę łazienkową, to jest Lumena, Lumena, Lumena w większości, chociaż tak się zastanawiam, czy w ogóle nie zrobić takiego odcinka pielęgnacyjnego, co używam, co testowałam, bo tak naprawdę dużo testuję nowości, ale zawsze wracam, zawsze wracam wiernie do, do, do Lumeny. I myślę, że taki odcinek nie byłby głupi. Dobra, porównanie krycia do wersji matującej. Jest on delikatniej kryjący niż wersja matująca. Wersja matująca ma pięć gwiazdek, ten ma trzy. Czy odcień zero jest ciepły i żółty? No to widzieliście na swatchach, nie? To jest delikatnie żółty, tak. E, czy nadaje się do każdego typu skóry, czy raczej określany, sproponowany? No to wiemy. Czy nakłada się do nakładania palcami, gąbeczką, czy raczej pędzlem? Ja jestem człowiek gąbka i obojętnie jaki nie byłby to podkład, nie wyobrażam sobie teraz życia bez gąbki, więc e, nienawidzę nakładać palcami, bo wszędzie wtedy są te palce uciapane i tłuste i pomiędzy pierścionkami fuj, e, a pędzlem, e, jeżeli tak, to kabuki, jak najbardziej spoko. E, czy będzie się nadawać do cery tłustej? Po wcześniejszym dobrym przygotowaniu tej cery tłustej. Czy mam e, magiczny sposób na dobieranie koloru na odległość? Oglądać moje filmy i zobaczyć, jak wyglądają swatche i mniej więcej gdzieś w tej kolorystyce się odnaleźć. E, czy podkład dobrze się trzyma i się nie waży na nosie? Tak, trzyma się, e, mi się trzymał dobrze, nie ważył mi się na nosie i też dałam, e, żeby znajoma spróbowała, spróbowała, w sensie przetestowała, jedna i druga, mama i córka, i obie zachwalają, więc myślę, że tutaj się nadaje i do cery właśnie młodzieńczej, i do cery dojrzałej. Gdybyś ten kolor miał porównać do Rimmela i Maybelline, nie wiem. <laughs> No generalnie ciężko mi jest porównać, bo zależy jaka seria, nie wiem. <laughs> Kolorystyka względem ich wcześniejszych hitów jest podobna, jest ładna i jest bardzo uniwersalna. Kolory ładnie się przenikają, nie ma czegoś takiego, że jest jasny, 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 długo, długo nic, a później ciemny. Bardzo ładna, beżowa kolorystyka, nie ma żadnych pomarańczy, nie ma żadnych dziwnych odcieni, więc jak najbardziej super.
Czy mają drobinki? Nie, ten podkład kompletnie nie ma drobinki, ale ma to satynowe wykończenie. Tutaj już ostatnie pytanie, który podkład wpada najbardziej w oliwkowe tony? I sobie nałożyłam na łapkę i powiem Wam, że te podkłady są bardziej beżowe niż oliwkowe. Ale jakbym miała powiedzieć, który naj, no to kolor numer cztery, ten najciemniejszy. I moi drodzy, to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Myślę, że temat został wyczerpany i czy warto, czy nie warto kupić ten podkład. Ja jestem zdecydowanie tak, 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 tak. Naprawdę, naprawdę z ręką na serduszku. Gdybym miała powiedzieć, jakie podkłady wybieram najczęściej, do których wracam najczęściej i których jestem pewna i które bym zastosowała u siebie i malując innych, to zdecydowanie byłaby Lumena bez dwóch zdań. Więc jeżeli się zdecydujecie na zakup, jeżeli będziecie zadowoleni lub nie, ale wydaje mi się, że raczej będziecie zadowoleni zdecydowanie, to koniecznie dajcie mi znać, czy przetestowaliście, czy było to z mojego polecenia. A jeżeli jeszcze macie jakieś pytania odnośnie podkładów, tych podkładów, podkładów z Lumeny, to chętnie odpowiem na wszystkie. Tymczasem, borem lasem, dziękuję za dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia. Mua!
Moi drodzy, wieczorna aktualizacja, idę się właśnie kąpać i jak się prezentuje podkład. Przypominam, że mam tylko i wyłącznie przypudrowaną strefę pod okiem, a tak reszta to to, co widzieliście na filmie. No i proszę bardzo, jestem z bliska, pokazuje się, jak to się wszystko prezentuje. Boże, aż taki zoom, dobra, uciekam, e, bo <laughs> chyba aż za. No i czy fajnie, czy nie fajnie? Zostawiam Was z tym i lecę się kąpać. Do zobaczenia. Znaczy się nie skąpieli. Do później. <laughs>